Ta informacja oczywiście u tych osób, które jednak dążyły do tego, aby w radiostacji odbywała się produkcja i to w lepszych warunkach, no, zmobilizowała do tego, aby znowu zwrócić się do Ministerstwa Przemysłu. I tu mamy takie bardzo istotne pismo inżyniera Jędrychowskiego, który tutaj bardzo dokładnie ministrowi tłumaczy, z jakich powodów nie można by tej produkcji przenieść na przykład do jednego z budynków mieszkalnych tutaj znajdujących się na terenie kompleksu. Ale najprawdopodobniej, tak można przypuszczać, może z całą pewnością, opinia publiczna, pewnie ukazywało się mnóstwo artykułów prasowych również, przyczyniła się do tego, co napisał w adnotacji tutaj odręcznej minister, ówczesny wiceminister przemysłu. I to jest dosyć istotne, więc przeczytam kawałeczki tego, bo to jest dosyć krótki tekst. Otóż minister pisze tak. Obiekt w Gliwicach posiada znaczenie historyczne i z tego wynika, że nie można niszczyć eksponatów. Decyzja moja dotyczyła, pierwotna decyzja, tylko demontażu nadajnika pod warunkiem odpowiedniego jego zabezpieczenia. Proszę o przedstawienie mojej uprzedniej decyzji. Przeznaczenie obiektu na muzeum powinno być wnikliwie zbadane w porozumieniu z Ministerstwem Kultury. Jeżeli zapadłaby taka decyzja, należy uzyskać pomoc z Ministerstwa Kultury. Proszę o zbadanie całości sprawy i zreferowanie. Minister przemysłu najprawdopodobniej był po stronie tych osób, które dążyły jednak do zlikwidowania nadajnika i utrzymania tutaj produkcji w takiej postaci. Jednak zdecydowanie wpływ na to, co tutaj przeczytałam, miała wpływ opinia publiczna. Podjęto działania zgodnie z tym, co przeczytaliśmy w adnotacji ministra. Doszło nawet do spotkania na szczeblu Rady Miejskiej, gdzie podjęto decyzję, rzeczywiście zdecydowano, żeby w tym budynku stacyjnym utworzyć muzeum historyczne, natomiast produkcję przenieść do jednego z budynków mieszkalnych.
To się jednak w tym momencie nie udało, jednak efektem całego tego zamieszania i tych dążeń do likwidacji, do usunięcia stąd nadajnika było wpisanie całego kompleksu radiostacji gliwickiej do rejestru zabytków 7 lutego 1964 roku. W Miejskiej Radzie Narodowej odbyło się spotkanie, na którym podjęto decyzję o tym, aby utworzyć w tym budynku muzeum historyczne i zacytuję coś, co jest najciekawsze. Oczywiście nadajnik stąd wywieziono dokładnie 18 sierpnia 1963 roku. To jest pokwitowanie przyjęcia naszego nadajnika w Murowanej Goślinie pod Poznaniem. A notatka z posiedzenia czy ze spotkania w Miejskiej Radzie Narodowej różnych osób w drugim punkcie czytamy. Po opróżnieniu przez dział produkcji zasadniczej części budynku stacyjnego należy sprowadzić zmagazynowany w Poznaniu stary nadajnik radiofoniczny i doprowadzić salę aparatową możliwie do stanu pierwotnego z lat z 1939-45. Tak się koło zamknęło. Efekt był taki, że nic z tego nie wyszło oczywiście, natomiast ten dokument jest rzeczywiście niezwykle ciekawy, czyli to, co wtedy postulowano i chciano zrobić, zrobiliśmy 50 lat później.